Urodziny bez tortu to nie są urodziny i właśnie widzę, że tych uro- tego tortu nie zabrakło, ale wspaniale. E, drodzy Państwo, no pasji, pasji, żeby ona cały czas była podgrzewana, energii do działania, proszę Państwa. Kto pierwszy kroi tort? Życzę w imieniu tutaj wszystkich zgromadzonych, chyba pani Elżbieta, prawda? Pan Zbigniew?
Tak, szanowni Państwo, ja w tym ferworze chciałem, zapomniałem, przepraszam, zapomniałem, bo jestem trochę wzruszony, chciałem podziękować swojej załodze. Bo tutaj są szefowie działów, jest dyrektor generalny, także chciałem Wam serdecznie podziękować. Chciałem Państwu podziękować, że dzielnie z nami co roku jesteście i no miło nam, że jest tak, jak jest. Dlaczego to o tym dzisiaj mówię? No bo nie wiem, czy w tym gronie akurat się spotkamy. Chciałem Pani Marzence podziękować. Pani Marzenko, Pani z nami nie jest pierwszy raz.
No nie jestem. Nie jestem, mogę się zatrudnić dożywotnio.
Dziękuję jeszcze raz, dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Ja powtórzę to, co powiedziała Iza Rudak. Tej pasji przede wszystkim, bo jak jest ta pasja, to człowiek nie czuje, że chodzi do pracy. To, to o to w życiu chodzi. Pasja niesie wszystko i pa- Państwo akurat tę pasję mają tak ogromną, że zarażają całą załogę i wszystkich i że nie spoczęliście. No, w, w czasach takiej komerchy i masowości wy nie idziecie na skróty. Życzę energii, życzę zdrowia, życzę uśmiechu i właśnie więcej fajnych spotkań i cudownych okazji do tych spotkań. No i pytanie za sto punktów, kto tort kroi? Czy pani Elżbieta, czy pan Zbigniew?
Ja proponuję, żeby moja małżonka zaczęła. A, tak, tak.
Albo razem, jak na, jak na ślubie, albo razem.
A chciałem dodać, panie Marzenko i drodzy Państwo, że mimo tych wszystkich trudności damy radę.
O! I tak mi, panie Zbigniewie, co tu się dzieje? Wchodzą lody.
Tak, no. Ale to w międzyczasie powiem. Od kilku lat nasza firma, jako z firm rodzinnych, e, respondenci najbardziej wybierają naszą firmę i dużo, dużo za nami jest druga firma. Także no, róbmy tak dalej.
Róbmy swoje, oczywiście.